Jezus jest tu. Jezus jest tu. Wznieśmy ręce, wielbiąc Jego imię. Jezus jest tu.
Gdzie zobaczyłem, usłyszałem, że to jest inaczej, że Jezus jest tutaj, stoi tutaj pośród nas, żyje, żywy i działający. I wiele osób świadczy o tym, że Jezus ich dotknął, uzdrowił ich z chorób, czasami z takich śmiertelnych przypadków, gdzie lekarze mówili, że to jest stan agonalny, że wszystkie badania przekreślały życie tego człowieka, a za chwilę ci sami lekarze musieli powiedzieć, że nie wiedzą, co się stało, bo na przykład nie ma w organizmie śladów choroby, raka czy...
Panie, Twój tron wznosi się nad wszystkie ziemie świata. Jesteś najwyższy, Panie mój, Królu mój. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, Boże nasz.
Ale cały czas prosiłem Maryję o pomoc. Mówiłem Maryi, Maryjo, ja nie mogę teraz jej wziąć na ręce, ale Ty możesz. I proszę Cię, zrób to, weź ją na ręce. I kiedy tak prosiłem Maryję o cud, nagle sam się wyprostowałem, nie swoją siłą, nie swoim pomysłem. Wyprostowałem ręce nad tym inkubatorem i powiedziałem: w imię Jezusa, dziewczynko, mówię Ci, oddychaj. I Marysia w tym momencie zaczęła oddychać. Weszła pielęgniarka, zobaczyła Marysię, mówi: o, tak mówi, szybko się udało, zaróżowione już piętki i za chwilę wylądowała już w ramionach mamy. Za to wszystko dziś dziękuję ukochanej, najukochańszej naszej matce i wielbię i chwalę w tym wszystkim Pana Jezusa. Chwała Panu.
Świątynio Syna Bożego, prowadź nas ścieżką Ducha Świętego wszędzie tam, gdzie człowiek czeka sam.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi,
i Duchowi
Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. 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 Amen.